Siemanko, z tej strony Kaper, witam was w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku znowu zagramy w Pixel Guna. Chyba wam się spodobało, bo było 5 albo 6 łapek w górę. Już nie pamiętam, ale chyba 5. Więc raczej to będzie stała seria. I na dzisiaj miałem taki plan, żeby nazbierać dla was 250 diamentów, żeby otworzyć skrzynkę. Ale no jednak te diamenty się trudno zbiera i nie udało mi się uzbierać. Mam 110 tylko, więc może w następnych odcinkach będę mieć te 250 na tą skrzynkę. I dzisiaj sobie zagramy Teamfighta, Duela i sobie zagramy Team Strike'a. To najpierw może odbiorę poziom tutaj. No. Tutaj jest ta skrzynka za 250. Takie fajne nagrody. 100 części na coś, 100 części na jakąś broń. Kostium jakieś, dwie bronie, 100 diamentów, 3 bronie, 4 bronie, 200 diamentów, kolejne dwie bronie, 100 części na Bonosaur Sword i jakiś kostium. Tutaj coś, o. Co? Czy mi się wydaje, że tam jest, że dostałem tą skrzynkę? Tak! Dobra, to robimy opening w Wicofie. I 100 części na Heavy Spinosaur. No kurde, to trochę szkoda, że takie coś, no ale i tak dobrze, że przynajmniej to jest. No to najpierw zagramy sobie to. Dobra, odpala się już mapa. Ten tryb mi się nie podoba ogółem, no ale można w nim wygrać skrzynkę za 50. Więc no go gram.
O, zobaczcie, tutaj nie można mieć swojej broni, tylko jakieś wybrane. A ja żadnych z tych wybranych broni nie mam. Więc no stąd. Overseer. Chłopiec zabił Overseer, więc zobaczę, ile to kosztuje. To jest tu gdzieś? Nie. O, to może wezmę to na najwyższym poziomie. Tutaj tego nie ma. Tutaj też, tu też. Tu też tego nie ma. Nie wiem, gdzie to jest, ale okej. Dobra. No to 4, 3, 2, 1, 0. Dobra. Spełnię się. Mam lepsze bronie, więc może teraz to zrobić. Dobra, i tak trzeba są wywalić tak poprzednim. No, typa, tylko że tu jest mniej naboi, więc w sumie to lepiej. Szybciej zabiję. Co? Cały magazynek i 51 mi tylko zabrało. Nie wiem, że to mi się tam. O, dali sobie radę chyba. Słabe tu jest to, że trzeba 10 sekund czekać, jak się umrze, no ale zazwyczaj tak jest w trybach okresowych. To jest tylko przez jakiś czas. Więc no. Dobra, no nie no. Chłop, co mnie walnął ze 100 ponad czymś. Nie wiem, co to było. Ale za ponad 100 tym dostałem. Dobra, 3, 2, 1, 0. Nie wiem, czemu czasami mnie boostuje ten granat, a czasami w ogóle nie boostuje. Ale ten chłop kieruje tutaj. Ma jakąś dobrą broń. Nie. Remis. Niech ten chłop. Zabił go. Let's go. No poczekaj. Jest! Zabił tamtego. No i wygraliśmy jeden. PogChampy.
O, jest dwa razy więcej tych kredytów, więc też to będę dlatego grać. Bo chcę sobie nazbierać na ten karnet. No dobra. No to idziemy na kolejne tryby. Albo nie, no zobaczymy, bo jakieś zadanie wykonałem. Tutaj nie. Zobaczymy, co tutaj trzeba zrobić. A dobra, wiem, o co chodzi. Dobra, no to widzowie, za 3 dni znowu sobie 5000 ja mam 3650, no to 1000 trzeba wbić. No to za 3 dni znowu sobie otworzymy tą skrzynkę i się to naliczyło tutaj? Nie, nie naliczyło się, dalej mam 6. No to raczej tej nie otworzymy, bo 1000 diamentów wydać to trudno jest, ja mam dopiero 100. W sumie może jednak nazbieram. No dobra, no to idziemy już na najpierw Team Strike'a na tą mapę. Jest bardzo fajna, najlepsza według mnie. Więc no. Tu jest, to chodzi o to, że się gra takie 3 na 3 do 4 rund. Oj, przeciwnicy mają bardzo słabe. Bardzo słabi przeciwnicy. Bo 1295, 600 i 3753. Co ja mam w ogóle 3650? Aż tyle zabrało za wystartowanie, za awans do tej kolejnej ligi. Kurde, a ja miałem 4000 więc nie no, ja mam 3 IQ. Co ja zrobiłem? Ja się sam zabiłem, no nie wierzę. Ale dobra, mój team zabił, bo to są jakieś bambiczki. Dobra, teraz przy wodzie nie próbuję tego. Co jest? Nie mogłem przestać iść do przodu, ani nie mogłem ruszać się. Nic nie mogłem zrobić. No i znowu wygrana. Szybka gra. Znowu. No jeden z nich wyszedł, ten najlepszy. No to już ratunku dla nich nie ma raczej.
Nie no, on mnie zabił chyba. Nie, nie zabił mnie. 5 pucharków. Brzmi jak plan. 1400 punktów muszę wbić, żeby mieć tą skrzynkę. W sumie to się chyba opłaca, bo ja wtedy... Bo ja co wbiłem te 2000 punktów chyba, to ja wbiłem tylko 100 kluczy, więc to się opłaca bardzo. Bo tylko 100 kluczy. A nie, w sumie już... Nie, dobra. Teraz idziemy na duela, zapomniałem. Bo wbiłem tylko 100 kluczy, znaczy no 110 kluczy, a dostałem to za 250 kluczy, więc stonks, stonks. Dobra, duel. A szczególnie się dzisiaj opłaca jeszcze bardziej grać tego teamfighta, bo razy dwa są rzeczy i na tym i można wygrać tam 50, ten za 50 kluczy skrzynkę i jeszcze dwa razy więcej tych kredytów, za które się kupuje karnet. Więc stonks. A już nie można chyba razy dwa, bo teraz tam patrzyłem i nie było znaczku razy dwa. Chyba że coś się zbugowało po prostu, bo mnie dobierało. Dobra, no to robię cięcie i jak będzie przeciwnik, to... A nie, już jest. No dobra, nie muszę nawet cięcie robić. Dobra, bierzemy to. Może zaakceptuje. Oby zaakceptował. I... Nie, on chyba nie zaakceptuje. Bo chyba szkoda 40 diamentów, jakby przegrał. Dobra. Start. Gdzie on jest? On gdzieś tu był. Co to jest za uno jakieś? No co jest? Czemu on tylko 93 dostał? Jak to zawsze bije, to dużo więcej niż 93. Nie no, ja co się... Kurde. Nie no, przecież ja mam... Nie, dobra, nie. Ale nie no, ja co się... Co ja się, kurde... Tam utopiłem prawie. Jest. Raz. Traf go, traf go, traf go. Dwa. Let's go.
2-1 wygrywam. Jeszcze minuta. Dostał? I dawaj go. Nie no, 50 HP mu zostało. On dostał czy nie? Mi się wydaje, że dostał, ale nie jestem pewien. Dobra, nie dostał wtedy. Co? Nie, nie zdążyłem zebrać tarczy. Miał 100 więcej. Cygan tą tarczę chyba wziął. A. Czemu ja nie dostałem fraga? Co to było? No nie no! Czemu ja fraga wtedy nie dostałem? No ta gra jest jakaś zepsuta naprawdę. Fraga nie dostałem wtedy i przez to przegrałem. Bo podjeżdżałem na pałę, żeby nie przegrać, no bo... Nie no, ta gra jest jakaś zepsuta. Totalnie. Totalnie zepsuta. Nie dostałem fraga. A zrobiłem fraga, no. Fajne wrażenie. Bardzo. No dobra, no to będzie już koniec na dzisiaj. Ja byłem Kaper, siema.